Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with fifty belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature.
Maskę i dwa błotniki mam już wypiaskowane. Piaskowałem to dlatego, że na masce było pełno odprysków po kamieniach. Nawet to widać, te wszystkie ciemne kropki to są miejsca, w których był odprysk. A widać to dlatego, że ta maska jest cała ocynkowana. Jest ona w ocynku. I po prostu jak kamień uderzał, to odpryskiwał lakier razem z ocynkiem. Dlatego w tych miejscach, gdzie są te ciemne kropki, to już jest goła blacha, tam ocynku już nie ma. A cała reszta, czyli ten, te jasne takie pole, to jest ocynk, to jest jeszcze ocynk. I tak, jak piaskowałem maskę, to przy okazji wypiaskowałem dwa błotniki, bo miałem je zdjęte. Pod jednym błotnikiem było, na jednym błotniku było trochę szpachli. Pod szpachlą pokazały się dwie dziury, które właśnie zaspawywałem. I tak, mam już to gotowe do malowania. Tak więc za chwilę będę jechał do Łukasza na lakiernię i Łukasz będzie mi to malował epoksydem. No a na koniec tego odcinka yy, pokażę i powiem Wam, co chcę zrobić z tym swoim Ursusem, o którym mówiłem chyba dwa odcinki wcześniej. Yy, przedstawię Wam pewną wizję.
No, a to jest właśnie ten mój Ursus. A raczej to, co z niego zostało, bo jak widać jest wyjęty silnik. E, silnik pojechał do kapitalnego remontu. Też jest zdjęta cała przednia belka. E, pojechała też ona do tokarza, do tulejowania.
I tak, jak to wróci, poskręcam to wszystko i na razie go zostawię, bo na razie muszę skończyć swojego busa. Myślę, że to jest projekt na e, późne lato, na jesień. Ok, a co ja chcę z nim zrobić? E, nie wiem jeszcze dokładnie, jak on będzie miał wyglądać, e, bo pewnie mi tam z biegiem czasu będą się rodzić w głowie jakieś wizje na to. Na pewno mogę Wam powiedzieć, że jak będę go robił, to będę inspirował się filmem Mad Max. To jest taka seria filmów o, o świecie po wojnie nuklearnej, o świecie postapokaliptycznym. Właśnie w tych filmach tam mieli takie fajne pojazdy, które mi się podobały. I myślę, żeby zrobić coś na ten wzór. A więc taka jest na to wizja. Tak to ma mniej więcej wyglądać. No i tyle. Tu już powoli busa przygotowuję do malowania. Matuję wszystko. Będę go szpachlował. No ale to wszystko pokażę w następnym odcinku. A na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Napiszcie mi jakiś komentarz, może nie wiem, cokolwiek. Tak więc widzimy się w następnym odcinku. Elo.